Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnych Angry Birds Epic. Dawno nie było odcinka, mam nadzieję, że tym razem wam się spodoba. Patrzcie, 100 srebrnych monet za obejrzenie reklamy, to chyba nic takiego.
Build an unstoppable empire and battle to become the ultimate leader.
Boże, co to jest? Znowu tu jakieś dźwięki.
Level up.
Dobra. Co to za jakiś gra? Ciekawe, level up. Fajna nawet. Gods and Glory. Ciekawe. Słuchajcie, ciekawe. Dobra, to co? Mamy te srebrne monety teraz. Teraz dostaniemy. I epicko, jest epicko, moi drodzy. Zobaczmy, co my tu mamy w ogóle. Jakaś złota świnka jeszcze jest. Pod ostatnim filmikiem, słuchajcie, było 100 łapek w górę ponad, więc dzisiaj dwa dodatkowe losowania itemów, przedmiotów, ponieważ co 50 łapek w górę robimy kolejne losowania. Oczywiście. Więc zaczniemy. Jeszcze rozprawimy się ze złotą świnką, bo to zawsze jakiś pieniążek dodatkowy. To się mówi grosz do grosza, będzie kokosza. Dobra. To powalczymy sobie tu trochę. Tu, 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 tu. A ściągnę sobie sławki, bo już trochę za głośno. Róbmy tak. Lecimy z obrażeniami. No, szybko poszło, słuchajcie. Szybko, łatwo poszło, łatwo przyszło, łatwo poszło, jak to się mówi. Dobrze. Musimy teraz jeszcze masterki jakieś sobie wykupić. Wiadomka, żeby nasze Angry Birds, moje Angry Birds były jeszcze mocniejsze i żebyście mogli sobie je wypożyczać. Bo jak zaprosicie mnie do znajomych na Facebooku, Patryk Pacio się nazywam, to możecie pożyczać moje Angry Birdsy. Dobra, to niech się gra nam tutaj załaduje i kontynuujemy nasze przygody. Może dzisiaj, właśnie dzisiaj w tym odcinku 50 będzie level synku, <laughs> ha, i synkowa. <laughs> Dobra. A i zapraszam was do zostawienia łapki w górę. Wystarczy kliknąć tak jak tutaj na obrazku, także polecam. Polecam, polecam. Brotek, kotek poleca. Dobra, o, tutaj mamy jakieś przedmioty, zawsze się przydadzą. Dzięki, dzięki, dzięki. O, jeszcze coś wypada z tej muszli, nieważne. Dobra, lecimy po masterki.
Dobra, tutaj coś mamy. Tutaj. Tylko tyle, no niestety. Lecimy dalej. Masterki się przydają, bo jak osiągniemy pewien próg, to nasze Angry Birdsy się wzmacniają. Dobrze, mamy darmowego losowanie od Dominik. Dzięki Dominiku fajnie będę, może coś dostanę fajnego, jak coś wypadnie. Tutaj free. Free to one i... No, prawie. Moi drodzy, prawie, prawie coś tutaj się udało zdobyć, ale to nie koniec. Zobaczmy, co my tu mamy. Możemy sobie obejrzeć reklamę. Niech się nam pierwsza świnka załaduje. No i jeszcze zrobimy sobie dodatkowe losowanie. Dodatkowe. Tu, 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 tu. Ale niech się nam świnki załadują, bo jak widzicie, trochę tego tutaj jest. Dziękuję oczywiście za to, że doładowujecie. Jest tu jakieś doładowanie od Was tej świnki. Zawsze spoko. Wow, nieźle, nieźle, niesamowite to jest. Ok, czyli mamy wszystko. To ja sobie jeszcze obejrzyjmy sobie, słuchajcie, reklamkę. Obejrzymy sobie reklamę. No i dzięki temu też, słuchajcie, w ogóle tu nie słychać jej. Ale dobrze, <laughs> hehe. Dobra, sprawdźmy tutaj. Cóż tak nie słychać tej reklamy? Nawet się cieszę. Dobra. Sprawdzimy to Gods and Glory. Ciekawe, jakie to ma noty. No, dość duże. Dobra, lecimy dalej. No i teraz losowanko. Zobaczymy, co nam tutaj dostaniemy. Co myśmy tu dostali? No nic ciekawego, ale za to możemy zrobić jeszcze, słuchajcie, jedno losowanko, które może nam tu coś powie. Co dostaliśmy? Łuk. No to tak średnio. Teraz? No niestety, niestety, słuchajcie. Niestety nie wyszło tak, jak chciałem, ale pamiętajcie, że co 50 łapek w górę pod tym filmem robię kolejne losowanka, więc zawsze się przydadzą. Dobrze, słuchajcie, no to co? Lecimy do kolejnych jaskiń, żeby sobie je rozwinąć. Być może wtedy nasza świnka też będzie lepsza i lepsze te przedmioty dostarczała. Tych gwiazdek musimy zdobyć dość sporo, ale może się uda.
Dobra, jesteśmy tu w tym mocarnym orle, tutaj w jego siedzibie. Dobra, no niech się załaduje ta gra, bo jak widzicie, z nią są wieczne problemy z optymalizacją, ale co zrobić? Dobra, lecimy do jaskini. Mocarna jaskinka, uhuhu, dajcie skinka. O, pięknie. No to co? Mamy tu 5 fal, bierzemy sobie Angry Birdsa. Może być pani Matyldowa. I lecimy, słuchajcie, musimy pokonać tutaj ptaszki, pitaszki, moi drodzy. Może się uda zrobić dzisiaj dwie jaskinie, byłoby super. Róbmy tak. No, poszło znakomicie, nie ukrywam. Ta Matylda ma fajny ten heal. Bardzo korzystny. Może co? Jak myślicie, będzie dzisiaj poziom kolejny, czy nie? Tak. No to akurat fajnie się nam tu zespoliło. Fajnie, szybko, szybko nam idzie, sprawnie ta walka idzie, więc jest dobrze. Tutaj te ognie niestety będą nas atakowały, jakoś raniły, ale damy radę, myślę. Dobra, papryczka i powinniśmy poskładać ich wszystkich od razu. No, chociaż nie do końca. Matylda tu zrobi swoje. Pięknie, patrzcie, jak to szybko idzie. Okej, dobra. Teraz tak, musimy zobaczyć. Właśnie, on ma odporność na te efekty, więc raczej nie będziemy tu używać naszego, słuchajcie, iluzjonisty. Będziemy bardziej z niego korzystać w sposób taki, że Matylda po prostu będzie dawał umiejętność na jakiegoś Angry Birdsa. Dobra, tu mamy paladynka. Dobra. Okej, pięknie. Mamy paprykę, ale sobie ją zachowamy na następny atak. Tak. O właśnie. No i papryka będzie użyta teraz na tą rundę.
To ładnie poszło. No, jeszcze troszkę, słuchajcie, i będzie poziom. Będzie poziom, będą Angry Birds moje mocniejsze. Przydałoby im się jeszcze zdobyć jakieś potężne przedmioty, ale to myślę, że z biegiem czasu, jak będziemy po prostu mieli, słuchajcie, lepsze, tą ulepszoną świnkę, no to wtedy być może się uda. Dobra. Przejdźmy sobie jeszcze, będziemy mieli 6 gwiazdek zdobytych w tym odcinku. Myślę, że to spoko opcja. To może być ten, bo tylko że tu leczenia nie będziemy mieli, no to weźmiemy tak. 3 fale w sumie, a to nie jest dużo. Chyba damy radę. Ale lepiej, słuchajcie, mieć tak niż gorzej. Wow, czemu? Wow, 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 co ma ten postać? Wow, spatrzcie, spróbujmy tak. Wow, to jest mega. Słuchajcie, to jest mega kombinacja z Matyldą. No tylko, że te świnki, które mają odporność na negatywne efekty, no to tutaj akurat spoko. No ale to jest mistrzostwo świata. Ty, zostaw mi czaka w świętym spokoju. I jest 50. poziom, super. Słuchajcie, bardzo ładnie. Weźmiemy sobie ten przepis na przedmiot. No ale 50. poziom to brzmi dumnie, naprawdę brzmi dumnie. No to możemy jeszcze szybko sobie to przejść.
Bierzemy tak. No i tu bierzemy tego. Lecimy. Ile było fal? Bo nie pamiętam, słuchajcie, ile tam było falek? A, nie dużo, dobra, to możemy to się rozprawimy szybko z nimi. Dobrze. 2000 obrażeń to nawet nieźle. Tylko boję się, że nie wystarczy. Tak jakbyśmy chcieli. Bo się ci a nie, nie wskrzeszą się teraz. Wow, ile obrażeń mi zadałeś, ty! Tak się, panie, nie robi. Powiem szczerze, że może to być trudne, słuchajcie, zważywszy, ten paladyn nie jest taki jakiś rewelacyjny. Zauważycie. Przynajmniej może ogłuszać, tyle dobrze, nie? Dobra, myślę, że tu papryka może jak najbardziej iść w ruch. No i zostało tego jeszcze tylko pokonać. Dajmy mu jeszcze moc lepszą. No dobrze. No na razie, słuchajcie, wyśmienicie nam idzie. Oho, o, kapitan. Uhuhu, to może być trudne zadanie dla nas. Zrobię może tak. Też w sumie źle zrobiłem, bo mogłem w tego kapitana full artylerią iść. No bo, o, dobra, mamy tego. Dobra, jest ok, to zróbmy tak.
No, wybitnie poszło dobrze, więc może być. Jeszcze jeden ten kapitan. A, on nie ma odporności na negatywne efekty. Dobrze, dobrze, dobrze to słyszeć. No i spokoj, problem z głowy. Jakoś się uporaliśmy. A, tu jeszcze ta świnka została. Dobra, jest. Nie zauważyłem jej. Ale bardzo dużo doświadczenia dostajemy. To jest bardzo pozytywne. Ja nie mogę wyklikać za pierwszym razem tego przedmiotu. No popatrzcie, no. Jest. No dobrze, moi drodzy, ja wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. No i do zobaczenia. Hej, cześć! Jeżeli spodobała Ci się seria, kliknij w lewy górny róg gdzieś tutaj, żeby zobaczyć sobie całą serię. Jeżeli chcesz najnowszy odcinek na kanale, kliknij tu, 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 lewy dolny róg. Natomiast jeżeli chcesz zasubskrybować kanał, to zapraszam, prawy górny róg. Jeżeli chcesz odwiedzić moją stronę internetową lub kupić moje koszulki w sklepie lub inne przedmioty, klikamy tutaj, tu, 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 tutaj.